Wrocław to właśnie tam wydarzyło się coś, o czym wiele par marzyło od lat. Miasto będzie dofinansowywało zabiegi in vitro. Jak mówią radni, decyzja jest powodowana faktem, iż wszyscy po prostu są za życiem. Rocznie z programu skorzysta ponad 400 par. Wrocław wyróżnia się na tle innych miast w Polsce. To właśnie tam zadecydowano o ważnej dla wielu rodzin i par sprawie. Radni przegłosowali projekt, w którym zawarte jest postanowienie o dofinansowaniu zabiegu in vitro. Są jednak pewne warunki, jakie trzeba spełniać, by skorzystać z tego programu. Większość radnych jest za dofinansowaniu in vitro. Z 36 radnych obecnych na sesji, 21 głosowało za przyjęciem projektu. Średni koszt na jedną parę wynosi około 7510 zł. Autorzy przegłosowali, aby dofinansowanie wynosiło aż 5000 zł dla każdej pary. Takich, które potrzebują pomocy, jest 420. Jak mówi pomysłodawczyni projektu Magdalena Razik-Trziszka, to jedyna szansa dla tych ludzi, aby posiadać dziecko. Dla 2% par niepłodnych metoda in vitro jest jedyną metodą do tego, żeby posiadać dziecko. We Wrocławiu zalicza się do tego 420 par. Jaki jest nasz cel? Ograniczenie medycznych i społecznych skutków niepłodności. Zapewnienie najwyższych standardów leczenia niepłodności wszystkim mieszkańcom bez względu na ich dochód. Powinniśmy wczuć się w głos mieszkańców, wykazać się empatią i pomóc parom, które starają się o dziecko, mówiła Magdalena Razik-Trziszka z Nowoczesnej. Wrocław stawia warunki do spełnienia pary, które będą się starały o dofinansowanie, muszą jednak spełniać kilka podstawowych warunków.
Przede wszystkim starający się o dziecko powinni próbować przynajmniej 12 miesięcy, ponadto są zobligowani do wykorzystania wszystkich innych dostępnych metod leczenia bezpłodności. Kobiety powinny mieć poniżej 40 lat i para musi płacić podatki we Wrocławiu. Politycy PiS byli przeciwni wprowadzaniu tego pomysłu w życie. Jak twierdzili, jest to sprzeczne z ich religią i ściąga na ludzi piętno grzechu. Radny Maryński mówił, stanowimy prawo miejscowe, więc dotyczy to także nas. Ustawa ta nie może być zaakceptowana przez katolika, w przeciwnym razie zaciąga on na siebie grzech ciężki. Kto ma świadomość grzechu ciężkiego, nie powinien bez sakramentalnej spowiedzi przyjmować Komunii Świętej. Taka osoba nie powinna przystępować do Komunii Świętej, dopóki publicznie, podkreślam publicznie, nie zmieni swojego stanowiska, stwierdził radny. Ponad 20 tysięcy zdrowych dzieci z in vitro, jak widać po wyniku głosowania, większość była za przyjęciem tego projektu. Magdalena Razik-Trzyszka podała, że do tej pory w wyniku dofinansowania in vitro urodziło się aż 21 666 zdrowych dzieci. Wrocław dołączył do kilku innych miast, które wprowadziły taki projekt. Są to m.in. Łódź czy Sosnowiec. Inna radna z Koalicji Obywatelskiej powiedziała, jestem całym sercem za życiem. Chcemy uszczęśliwić wiele par we Wrocławiu. Dziękuję prezydentowi Wrocławia na wyrażenie opinii, mówiła Ewa Wolak.